Więc pierwsza nasza propozycja, czy popiera pan, pani wypłacenie świadczeń socjalnych imigrantom? Nie bójcie się o to zapytać. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, przyszło nam dyskutować przygotowaną przez PiS uchwałę w sprawie referendum. Zacznijmy od tego, że referenda jako Konfederacja popieramy. Referenda jako zbadanie rzeczywistej opinii obywateli o tym, jaką linię rządzenia powinien przyjąć rząd, jaki model polityki realizować. Przez 8 lat rządów PiS-u, mając do wyboru wiele strategicznych wyborów, czy to w polityce europejskiej, migracyjnej, energetycznej, przemysłowej, transportowej, PiS ani razu z tego instrumentu skorzystać nie chciał. Jest więc dla nas najzupełniej jasne, że to, z czym mamy do czynienia, to próba polaryzacji społeczeństwa w trakcie kampanii wyborczej i narzucania tematów, które socjolodzy pracujący dla PiS-u uznali za wygodne. Czy ci socjolodzy trafnie przewidywali, czy może znów się pomylą, tak jak pomylili się przy ostatnich wyborach, gdzie zdaniem socjologów pracujących dla PiS Konfederacja miała nie wejść, nie udało wam się, to się przekonamy. W mojej ocenie te pytania są sformułowane w sposób widocznie chytry, widocznie cwany, przewrotny i dlatego finalnie społeczeństwo jest mądre, zauważy tą waszą przewrotność, na tym stracicie. Natomiast histeria, która towarzyszy tutaj opozycji, która sama się nazwała totalną, czyli centrolewicy, no też jest trudna do wysłuchania. Doprawdy zrobienie referendum nawet z głupimi pytaniami nie jest końcem demokracji. Nie przesadzajcie, bo się ośmieszacie w oczach społeczeństwa i nie jesteście tak, jakbyście chcieli trzecią drogą. Stajecie się albo jakąś radykalną, destabilizującą państwo lewicą, albo przystawką Koalicji Obywatelskiej. Tu Konfederacja prezentuje zdrowy rozsądek, tu Konfederacja prezentuje chłód w osądzie tej sytuacji i Konfederacja od początku prezentuje też jako pierwsza formacja rozsądne pytania, które można by zadać. Najpierw reagując na waszą propozycję pytania tylko o politykę relokacji Unii Europejskiej, powiedzieliśmy, że trzeba to rozszerzyć na politykę migracyjną, którą prowadzi rząd, bo wy prowadzicie politykę proimigracyjną de facto. Wy przyznajecie wszystkie możliwe świadczenia finansowe wszystkim cudzoziemcom, którzy legalnie przyjadą tu z całego świata. I 4/5 społeczeństwa nie popiera waszej polityki, a się boicie o to zapytać. Więc pierwsza nasza propozycja, czy popiera pan, pani wypłacenie świadczeń socjalnych imigrantom? Nie bójcie się o to zapytać. Najwyżej usłyszycie, że nie. I dalej będziecie rozdawać pieniądze wszystkim, którzy tu przyjadą z Azji, z Afryki, skąd tylko chcecie. Druga nasza propozycja. Spokojnie, spokojnie, to była dopiero pierwsza.
Czy popiera pan pani waloryzację świadczenia 500+ do 800+? Już Polacy zaznali waszego dobrodziejstwa podwyższenia składki zdrowotnej i antypolskiego ładu. Nie bójcie się o to zapytać. Trzecia propozycja. Czy popiera pan pani ograniczenie możliwości korzystania z gotówki, które dokleiliście do przepisów covidowych? I czwarte pytanie. Czy popiera pan pani zakaz rejestracji samochodów paliwowych od 35 roku życia? Bo chcecie wykończyć normalną motoryzację i Polacy tego nie popierają.
Pani poseł Paulina Hennig-Kloska, Polska 2050.